No cześć, z tej strony Oskar. Dzisiaj chciałbym nagrać taki mój filmik, wideoblog i tutaj wypowiedzieć się na parę tematów. Ostatnio nagrałem sobie taki filmik i go wstawiłem tutaj na mój kanał, że szukam pracy. No i udało mi się znaleźć dosyć ciekawe miejsce, gdzie będę tam pracował około 2 tygodni w miesiącu i dostawał mniej więcej pensję, taką, gdzie się dostaje pensję taką podobną za miesiąc pracy. Więc no powiedzmy jestem zadowolony. Nie jest to może praca marzeń, ale powiedzmy jest ok. Za parę dni tam zaczynam pracować. Na razie jeszcze tam umowę podpisywałem, jeszcze badania muszę jakieś przejść i będę sobie tam pracował. Spoko. Natomiast to będę traktował jako taką pracę przejściową, żeby tylko troszeczkę pieniążków sobie zarobić i na przykład wydać na przykład na dokończenie remontu mojego Poloneza. Tam trzeba jeszcze jakieś 1000 zł na to wydać jeszcze. Troszeczkę jeszcze potrzebuję pieniędzy na jakieś inne drobne wydatki. No i traktuję to jako taką pracę na krótki czas. Nie wiem na ile, czy na miesiąc, na dwa, czy na pół roku, nie wiem, no ale chciałbym, żeby to było tymczasowo. No i tak sobie się rozglądałem za ogłoszeniami o pracy za granicą, ponieważ ja już mam dosyć Polski, dosyć mam Polaków, oszustów, złodziei, krętaczy i pojebanych ludzi. Dosyć mam już psucia sobie nerwów z tymi ludźmi, bo już tyle, ile ja razy zostałem oszukany, czy wydymany, czy przekręcony, czy nie wiem, opierdolony, czy nie wiem, jakieś inne niemiłe sytuacje z Polakami, to ja mam już dość. Jeśli nie mam wylądować w psychiatryku kiedyś, no to trzeba, taka moja decyzja jest, żeby się od tego odizolować, od tego środowiska. No i tak sobie na razie jeszcze niezobowiązująco poprzeglądałem oferty pracy za granicą. Na OLX, na Facebooku, na stronach typu pracuj.pl albo jakaś tam jeszcze była job coś tam PL, nie pamiętam teraz dokładnie nazwy tej strony i wszędzie to jest, po prostu jest jakaś tragedia. I też uważam, że trochę szukam źle, trochę no szukam nie tam, gdzie trzeba, bo to są wszystkie prace, oferty pracy prowadzone czy oferowane przez Polaków albo przez jakieś polskie agencje. A skoro ja uważam, że Polacy to oszuści i debile i chcę się od nich odizolować i naprawdę mam dosyć Polaków, bo mnie jeszcze nikt z zagranicy nie oszukał, a Polacy tak, no to ja źle szukam ogólnie i nie wiem, gdzie tutaj się rozejrzeć poza tymi stronami, tymi serwisami. Jedyne oferty pracy, jakie są za granicą, oferowane przez Polaków, to praca dla frajerów. Praca fizyczna na budowie, praca jako jakiś tynkarz, jako jakiś magazynier, praca jako jakiś kierowca ciężarówki C plus E. Jakbym miał taką kategorię, to sam bym się zatrudnił i sam bym działalność prowadził, a nie u kogoś jeszcze, tak? Praca jako jakiś tynkarz, jakiś budowlaniec, magazynier, co tam jeszcze ciekawego, znaczy ciekawego w cudzysłowie, ciekawego oczywiście było. Same ogólnie Roboty dla frajerów. No po prostu nic ciekawego, dlatego się zastanawiam, no, gdzie można jeszcze coś poszukać, ale nie od Polaków. No ja języki obce znam, pomijając Polaków, ponieważ po pierwsze oni szukają frajerów, po drugie oni pewnie za pośrednictwo też jakieś pieniądze pobierają. No i po trzecie ogólnie mam dosyć Polaków i wiem, że będzie na pewno nerwowa atmosfera. Na pewno będą oszustwa, będzie jakieś wykorzystywanie, na przykład wypłaty nie na czas, albo jakieś będą wypłaty pieniędzy no, za mało po prostu dostawał niż wypracowałem, prawda? Więc ja ogólnie już od dawna sobie po prostu mówię to, że chcę się wyprowadzić i wynieść stąd, bo ja naprawdę mam już dość. A jeśli nie mam mieć siwych włosów w wieku, nie wiem, 40 lat i mam mieć zdrowie psychiczne jeszcze powiedzmy w normie, no to ja chcę stąd się wynieść po prostu. Tu i tak mnie nic nie trzyma, bo tu nie mam ani rodziny, ani nie wiem, no, ani domu, ani nie wiem, no czego jeszcze, no po prostu mnie tutaj nic nie trzyma, także najchętniej bym się stąd wyniósł. I tak sobie nagrywam taki filmik z przemyśleniami, co tu zrobić, no. Mam już dość naprawdę no, pracy i no, obcowania z Polakami, bo to po prostu to są ludzie, którzy mnie już wiele razy po prostu skrzywdzili. Wiele razy. Nie znam w sumie ani jednego Polaka, odkąd żyję do dziś, a mam 34 lata, który był uczciwy, miły, empatyczny, czy po prostu w porządku, czy był w porządku. No, no chyba że no parę takich osób znam, ale powiedzmy nie mam jakiegoś takiego kontaktu z nimi bezpośredniego, bo mieszkają za granicą. Po prostu te osoby już dawno, wiele lat temu wyjechały za granicę. Mówię oczywiście o Polakach. No i tam się po prostu udomowiły i jakieś takie nawyki takie typowo polskie, po prostu pozbyli się ich i po prostu żyją bardziej już jak obcokrajowcy, mimo że posługują się nadal językiem polskim i na przykład, nie wiem, oglądają polski internet czy polską telewizję, czy interesują się, co tam się w Polsce dzieje, chociaż tak naprawdę żyją od powiedzmy tam 5, 10, 15 czy 20 lat za granicą, no to oni są jeszcze tacy w miarę normalni. Tylko że ja z nimi nie mam żadnego kontaktu, no. Jakiegoś takiego bezpośredniego, no bo jak przecież nie będę do nich jeździł, jak do kolegi, którego mogę wyjść i za pół godziny albo za 5 minut się spotkać z nim się gdzieś w mieście, prawda? No, także nie znam żadnego Polaka w Polsce, odkąd żyję, który byłby normalny i nie zwariować można ze znajomością z nim po prostu. Dlatego często jak kogoś znam i widzę, że ktoś jest pojebany, Coś dziwnego mówi, dziwnie się zachowuje, oszukuje czy coś, czy po prostu krzyczy, jest wredny, ja po prostu urywam kontakt. Zrywam kontakt. Wolę mieć spokój. Ja ogólnie chcę mieć spokój w życiu, dlatego sobie tak myślę, rozważam, co tu zrobić, gdzie wyjechać i jaką pracę podjąć, żeby nie zwariować. I najlepiej nie z Polakami, bo to naprawdę to na moje słabe zdrowie psychiczne źle działa po prostu. I tak już jestem bardziej wkurwiony niż powiedzmy 5 czy 10 lat temu, prawda? No. Także to tyle. Chciałem takie przemyślenia moje tutaj przekazać. No i to tyle. No. Do zobaczenia. Cześć.